Hej, chciałam wam trochę powiedzieć o przebijaniu ucha. Przygotowałam sobie taką małą listę, w której mniej więcej uporządkowałam kolejność, co i jak. Więc tak. Mi osobiście przebija koleżanka, którą serdecznie pozdrawiam, Natalkę i Paulinę. Więc tak. Najlepiej jest zrobić to naostrzonym kolczykiem. Co prawda igłą też można, ale osobiście ja nie polecam igły, tylko no, wziąć sobie po prostu kolczyk i naostrzyć go pilniczkiem. Bo po prostu no, jak się wbija kolczykiem, to od razu można z drugiej strony zapiąć zapinką i no po prostu jest lepiej, a tak to z igłą to trzeba jeszcze ją wyciągać, jeszcze wkładać kolczyk, więc to jest też troszeczkę większy ból. Więc tak. Oczywiście na początek trzeba igłę, czy kolczyk, jak wam wygodniej, odkazić perfumami czy spirytusem, co tam macie w domu, chociaż osobiście polecam spirytus. Na uchu zaznaczyć sobie miejsce długopisem czy tam markerem kropkę, w której będzie wbijany kolczyk bądź ta igła. Potem szybkim ruchem wbić. Dlatego wbić szybkim ruchem, ponieważ jak się wbija powoli, to jest znacznie większy ból, dlatego warto to zrobić po prostu szybko i bezboleśnie. Ważne jest dobre oświetlenie, żeby tego przypadkiem ktoś nie robił w nocy po ciemku i przy jakiejś, nie wiem, malutkiej lampeczce, a tym bardziej jak robi komuś, bo może mu zrobić krzywdę, na przykład wbić mu krzywo i to będzie naprawdę brzydko wyglądało. Tak, najważniejsza sprawa to jest taka, że jeżeli będzie Wam ucho ropieć, to znaczy, że albo była źle odkażona ta igła czy tam kolczyk, i wtedy no, nie ma takich większych powodów do zmartwień, dlatego że to będzie trwało maksymalnie miesiąc, ale to jest też trochę uciążliwe, bo trzeba ucho codziennie wtedy odkażać i czyścić tą ropę, a ona będzie leciała cały czas. Praktycznie. No i potem w to samo miejsce nie wolno wbijać drugi raz igły, tak upominam. Tak, więc jeżeli będziecie chcieli jeszcze to jakieś filmiki na temat, powiedzmy, przebijania sobie języka albo innych porad, to piszcie w komentarzach.